Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki Amen. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje audiobook Perroy Louis. Najświętsza Panna wzorem pokory i cichości. Rozpamiętywanie tajemnic jej życia. Chwała Jezusowi i Maryi Przenajświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Rozdział 30. Cisza ostatnich lat Maryi, jej śmierć. Nauczyć się żyć, to nauczyć się cierpieć. Człowiek ćwiczy się w tym od zarania swego. Zdarzenia, wypadki, okoliczności są nauczycielami tej bolesnej wiedzy, ale wśród tych mistrzów, który z nich udziela umiejętności umierania? W rzeczy samej Maryja Niepokalana i bez grzechu nie mogła nosić w sobie poniżających skutków grzechu. Nie zaznała więc starczego uwiądu i słabości właściwego podeszłemu wiekowi.
Zmysły jej, choć zmęczone i mniej bystre, działały wszakże bez żadnej dla niej przeszkody. Lecz ona sama zamykała je na rzeczy świata tego, co nie przeszkadzało, iż odczuwała stratę drogich jej osób, oddalenie tych, których kochała, jak i obojętność ludzi. Ale Maryja nie żaliła się i po co żale wywodzić? Czyż nie ta sama wola Boga daje i odbiera? A ta wola Boża nie jest zarówno i wszędzie najświętszą? W tym tkwi wielka godność starości, żeby nie była narzekająca, płaczliwa, zbyt wiele mówiąca o swoich stratach, wciąż wspominająca minione powodzenia. Zapewne nic przyjemniejszego jak miłe wspomnienia. I w godzinach samotności w domku swoim, w bliskości wieczernika, Maryja przywodziła sobie na pamięć swe drogie, acz dalekie wspomnienia, lecz nie po to, aby zmniejszyć wartość teraźniejszości. Bo czyż ową teraźniejszością nie rządzi wola Boża zarówno jak i przeszłością? Trzeba nam zawsze o tym pamiętać, nad tym się zastanawiać, bo jest to podstawą życia duszy. Jednak nie możemy nie uznać, że w sercu starca bywają i struny łzawo drgające. Przeżył niejedno cierpienie, głębokie i rzewne. Kir żałobny nieraz powiewał smutno w jego oczach, a samo to wspomnienie łzy mu wyciska. Lecz samotność jest cierpieniem, któremu najgłębiej dojmuje. Tej samotności, tej próżni wokoło swej osoby mogła doznać Maryja, zwłaszcza od czasu odejścia syna, syna, dla którego żyła, dla którego pragnęła umrzeć.
Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza.
Dzisiaj pozdrawiamy, Maryjo, Ciebie, jak Cię pozdrawiają anieli w niebie. Zdrowaś, zdrowaś, Panno Maryjo, boś Ty jest matuchną Syna Bożego, Tyś królową nieba, świata całego, Tyś jest godną, Maryjo, tego. Tobie się kłaniają chóry anielskie, Ciebie pozdrawiają duchy niebieskie, Ciebie prosi i plemię ludzkie. Weź swą opiekę nasz Kościół święty, Panno Najświętsza, Niepokalana, niechaj miłością każdy przejęty czci w nim Jezusa, naszego Pana, czci w nim Jezusa, naszego Pana.